W co się bawić? To częste pytanie, jakie stawiają sobie dzieci w chwilach wolnych od szkoły i zajęć. W wakacje to pytanie będzie pojawiać się bardzo często, więc warto już teraz poszukać odpowiedzi, a odpowiedzi jest tak naprawdę sporo. Są takie miejsca w Poznaniu, do których w wakacje ciągną prawdziwe tłumy. Mowa tu o Malcie, Rusałce czy też Chwiałce, choć tej ostatniej propozycji wyrósł bardzo duży konkurent w postaci term maltańskich. Ten nowoczesny kompleks specjalnie na wakacje obniżył ceny biletów i przygotował całkiem nowe atrakcje. Jednak nie samą wodą człowiek żyje, stąd też licznie organizowane w naszym mieście półkolonie, warsztaty i koncerty. Swoją ofertę przygotowało kilka sprawdzonych już przez poznaniaków miejsc, jak choćby młodzieżowe domy kultury. Pojawiły się też miejsca całkiem nowe, jak boisko do gry w bule przy ulicy Wiankowej czy rezerwat archeologiczny na Ostrowie Tumskim.
Dla tych wszystkich, którzy chcieliby przemieścić się w czasie o ponad tysiąc lat w miejsce, gdzie odkryto autentyczne pozostałości wałów okalających państwo.
Ciekawym pomysłem na spędzenie wolnego czasu jest też projekt Trener Osiedlowy, prowadzony przez studentów poznańskiego A W F. Przez okres całych wakacji kilkunastu trenerów będzie prowadziło zajęcia dla najmłodszych poznaniaków.
Najbardziej aktywne w programie dzieciaki pod koniec wakacji będą mogły wybrać się na bezpłatny, zupełnie bezpłatny obóz do naszego ośrodka w Chycinie. To będą dzieciaki, które zdaniem trenerów będą najczęściej na zajęciach.
Większość przygotowanych zajęć jest bezpłatna, jednakże przy części z nich wymagana jest wcześniejsza rezerwacja miejsc. Szczegółowy plan akcji Lato dwa tysiące dwanaście można znaleźć na miejskich stronach internetowych.